But. Oto jeden z najdziwniejszych butów, jakie wyszły w tym roku i chyba jedny z najlepszych. Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, modzie i streetwearze, a dzisiaj mam dla Was Adidasy Crazy Infinity, czyli buty, które zostały przerobione z tych, które są mianem określane jednym z najgorszych butów w historii, czyli Adidasów Kobe, na coś, co jest aktualnie powszechnie lubiane, na coś, co bardzo dużo osób chce mieć w swojej kolekcji i co mi osobiście mega się podoba. A jeżeli lubisz buty, jeżeli lubisz streetwear, modę, to jest kanał dla Ciebie. Zasubskrybuj, żeby nie minąć żadnego odcinka i oczywiście polajkuj materiał, jeżeli Ci się spodoba i napisz w komentarzu, co myślisz o tych butach, ponieważ one wywołują masakrycznie skrajne opinie, niektórzy je kochają, niektórzy nienawidzą, a jestem ciekawy, co sądzisz Ty. Adidasy Crazy Infinity zostaje aktualnie przerobione przez dział Adidasa Adidas Basketball, który jest aktualnie też prowadzony przez Jerry'ego Lorenzo, którego sznyt widać już w tych butach, że jest on dosyć podobny do tego, co możemy zobaczyć w okazji, przy okazji współpracy, przy okazji w ogóle prac Fear of God, jego marki osobistej, która święci po prostu triumfy na całym świecie, jest mega popularna wśród głównie polskich celebrytów też, ponieważ ich bluzy możemy zobaczyć praktycznie wszędzie. No i zabrał się za model, który powszechnie był uważany za jeden z najgorszych w historii, ponieważ Adidasy Kobe dwa były na praktycznie każdej liście, jeżeli chodzi o jeden z najgorszych butów, które kiedykolwiek wyszły, które przypominały trochę żelazko. No i ten kształt został zachowany, ale został w taki sposób zmieniony, że mi mega się podoba, pasuje idealnie do całej kolekcji Remember the White, z której mam też bluzę, którą udało mi się już ubrudzić niestety i mam nadzieję, że to zejdzie. Ale zrobiono coś na wzór mega podobnych rzeczy do Fear of God i siadło to niemożliwie. Adidasy Crazy Infinity, jeżeli chodzi o zmiany, dostały oczywiście siateczkę, którą możemy tutaj rozpiąć na samej górze, która powoduje to, że te buty nie są już takie płaskie na samym przodzie, czubki nie są już takie płaskie, przez to te buty wyglądają trochę bardziej dynamicznie i według mnie ładniej w porównaniu do tych kobików, które wychodziły na samym początku. Dodatkowo podeszwa nieco się różni i oczywiście zostały zrobione z pianki, yy, która jest wszechobecna aktualnie w Adidasie. Praktycznie większość rzeczy nowych, które wychodzi od Adidasa, gdzieś ma tą piankę w sobie i jest ona używana praktycznie za każdym razem i szczerze mówiąc mi osobiście się to dosyć podoba, ponieważ kolory oczywiście też są zachowane tak jak mniej więcej przy kole- okazji kolekcji Yeezy i można już zakładać, że kolejne kolekcje Adidas Basketball i kolejne kolekcje Adidasa razem z Fear of God, które będą powstawały, trochę zastąpią nam właśnie ten vibe Yeezy w Adidasie, ponieważ one w ogóle marki Fear of God vibe jest dosyć podobny, też zazwyczaj opiera się o kolory ziemi, zazwyczaj mniej więcej są to bardzo proste stylistycznie jakieś sylwetki, które są bardzo uniwersalne, minimalistyczne i tak samo w sumie było z Yeezy, które były bardzo, wiecie, takie oryginalne, nikt tego wcześniej nie widział, ale jednak kolorystycznie i jeżeli chodzi o bryłę, były bardzo proste i tutaj będzie dokładnie tak samo. Dodatkowo te buty podobają się ze względu właśnie na ten kolor, który pasuje praktycznie do wszystkiego i sama bryła wydająca się bardzo taka toporna i wiecie, bardzo masywna, no bo jest ona bardzo duża, no to nie odstaje jakoś specjalnie od na przykład, nie wiem, Jordanów czwórek, Jordanów piątek, które też przyjmują takie kształty bardzo masywne, a są powszechnie używane i znane. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, jest tutaj bardzo dobrze i jestem zaskoczony nawet, ponieważ zazwyczaj połączenie tej cholewki tutaj, tej takiej siateczki wygląda tragicznie o Adidasa. Adidasy siedemset V trójki na przykład miały mega problemy z tym, żeby ta siateczka była dobrze zrobiona. Tutaj praktycznie klej w ogóle nie wystaje, nie ma elementów jakichś takich z kleju, które by gdzieś tutaj odchodziły i to jest na mega plus, bo aż się zdziwiłem. Sama E, tutaj bryła buta też jest wykonana idealnie, nie ma tutaj żadnych, nie wiem, uszczerbków, nie ma tutaj żadnego wystającego kleju, jakichś materiałów. Pod tym względem wychodzi ten bucik po prostu superowo. Jeżeli chodzi o uniwersalność i przypasowanie do jakichś outfitów, no to tutaj według mnie jest całkiem nieźle. Jeżeli ktoś ubiera się w cargosy, jeżeli ktoś się ubiera w szerokie spodnie, w dresowe, to te trzy rzeczy na pewno będą do tego super pasowały. Na pewno nie jest to but do slim fitu, ponieważ wasze stopy będą wyglądały jak stopy kaczorka e, Daffy'ego. Ale ogółem te buty pasują superowo do takich fitów, do krótkich spodenek, do dresowych stylówek, takich właśnie jak używamy w Fear of God, bardzo często właśnie tych takich szerokich bluz, e, szerokich joggersów z długimi sznurkami, do tego to pasuje superowo. I mogę Wam tutaj podrzucić oczywiście kilka fitów, które gdzieś tam stworzyłem, które gdzieś tam znalazłem. Swój stworzony też wrzucę na Instagrama oczywiście. I wydaje mi się, że nie jest jakimś wielkim problemem przefitowanie tych butów, też ze względu właśnie na tą kolorystykę, na to, że ta bryła nie jest aż taka dziwna, jakby się wydawało, ponieważ na pewno odstaje od jakichś klasycznych butów, ale nie jest to nic takiego kosmicznego, co mocno by zwróciło uwagę na ulicy na przykład, nie? Że po prostu ktoś ma jakieś takie buty kompletnie z kosmosu. Może trochę tak się wydawać na pierwszy rzut oka, ale wydaje mi się, że jakby ktoś gdzieś tak w nich przeszedł na mieście, no to nie byłoby wielkiego szału. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, no to bierzcie według mnie true to size albo pół więcej. Ja wziąłem true to size, bo nie było pół <laughs> więcej po prostu, ale pasują mi one i jest naprawdę bardzo spoko, nie wypadają mi stopy z tych butów, pasuje wszystko i ja raczej bym się skłaniał właśnie przy true to size, ponieważ moje stopy zazwyczaj się tam fitują wyżej niż marki gdzieś tam podają, a jest tutaj naprawdę bardzo fajnie, już założyłem, mam jedną stopę trochę większą niż drugą, więc założyłem pierwsze lewego buta, jak już widziałem, że on pasuje, to prawy też będzie pasował.
Jest tutaj bardzo dużo opcji, jeżeli chodzi, wiecie, o rozciągnięcie tego materiału, da się go w miarę rozciągnąć i one są w miarę szerokie w środku. Nie będziecie mieli tak, że wiecie, będzie was ściskała ta stopa, ale będzie tam szeroko, nie będziecie się, wiecie, jakoś tam specjalnie e, ten, musi się ści- czuli ścisk, że tak powiem, tej stopy. Czy są wygodne jakoś specjalnie? W środku, jeżeli chodzi o stopę, no to jest wygodnie, naprawdę, ale jeżeli chodzi o jakieś dłuższe spacery, dłuższe chodzenie, to wydaje mi się, że to nie będzie jakiś super but, ponieważ on jest bardzo ciężki i będziecie się męczyli po prostu chodząc w nich, ale na pewno nie jest to coś, nie wiem, w pokroju Jordanów czwórek, piątek, trójek, ponieważ w trójkach ostatnio jak wyszedłem, no to na dłuższe spacery no to było źle. Tutaj bym to przyrównał trochę do Yeezy siedemset V trójek, ponieważ ten środek jest bardzo podobny, serio, środek jest bardzo podobny do V trójek i przez to też te buty są dosyć wygodne, jeżeli chodzi, wiecie, o stopę po prostu w środku. Cenowo te buty wypadają dosyć drogo, ponieważ to jest siedemset czterdzieści dziewięć złotych, ale aktualnie na Footshopie była promocja pięćset sześćdziesiąt dwa złote. Podrzucę Wam linki oczywiście gdzieś tam w komentarzu albo w opisie filmu. I za pięćset sześćdziesiąt złotych je kupiłem. Przyszły do mnie w dwa dni, Footshop jest super sklepem, zrobię Wam list, film w ogóle z listą sklepów, które warto używać z zagranicy i z Polski, jeżeli chodzi o kupowanie butów. I pięćset sześćdziesiąt złotych za parę nową, oryginalną sylwetkę, która no, wyszła po raz pierwszy. Według mnie jest to super cena i raczej wątpię, żeby ona była jakoś jeszcze niższa. Do Adidasie widać, że na razie ta cena nie spada, są prawie rozsprzedane całe te buty. Na Footshopie już bardzo mało rozmiaru zostało, a inne sklepy też oferują w okolicach siedmiuset złotych, także to jest bardzo spoko cenka za ten but. Także jeżeli chodzi o te buty, to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Są to buty według mnie jedne z najlepszych, jakie wyszły w tym roku ze względu na oryginalność, na to, jak zmienili tę sylwetkę, jak została ona, wiecie, zmodernizowana. Już podoba mi się, że to są też te trzy paski, taki sposób robione jak w kolekcjach, które możemy zobaczyć w przyszłych z Fear of God. Mam nadzieję, że Adidas będzie szedł w tą stronę, ponieważ no, to jest bardzo dobry kierunek. Bluza też mi się mega podoba, wszystkie rzeczy z tej kolekcji Remember the Why też bardzo, ale są bardzo drogie. Bluzę udało mi się kupić za dwieście złotych też na jakiejś promocji, ale spodenek za dwieście złotych na razie nie kupię, mam nadzieję, że będą taniej. Także dzięki wam wielkie za odcinek, do zobaczenia, cześć!